Proszę Państwa, chcemy kilka słów powiedzieć. Zapraszamy Was tutaj, naprawdę. Podejdźcie do nas. Jesteśmy naprawdę wzruszeni tutaj, obserwując, co tu, co, co tu żeście Państwo zrobili. Także bardzo dziękujemy. Jeszcze będzie okazja porozmawiać dzisiaj o tym wszystkim. Proszę Państwa, w kameralnym gronie, w niezwykłym miejscu witamy Państwa raz jeszcze w imieniu Fundacji Nautilus. Tak się, tak się to stało, że tak naprawdę to, co jest dzisiaj, to jest jedynie taką próbą przed tym, co chcemy zrobić w rocznicę, trzydziestą rocznicę wydarzeń emilcińskich. Drodzy Państwo, widzicie tutaj stoi coś, co nazywamy monumentem upamiętniającym wydarzenie sprzed dwudziestu dziewięciu lat. Nazywane jest to w mediach pomnikiem U F O. No, jeżeli ktoś tak sobie życzy, to może tak to nazywać. Czarna kostka, znana z filmu Odyseja Kosmiczna dwa tysiące jeden. Ale muszę Państwu jedną rzecz wyjaśnić. Obok mnie stoi człowiek, który jest sprawcą tego zamieszania, Andrzej Krzysztofiak. Andrzeju, jakbyś mógł opowiedzieć, jak to się stało, bo ty żeś kiedyś rzucił pomysł, żeby tutaj postawić coś, co upamiętni te wydarzenia sprzed dwudziestu dziewięciu lat.
Nazywam się Andrzej Krzysztofiak, przed chwilą Robert mnie przedstawił. Temat związany z tym, co przeżył pan świętej pamięci już nieboszczyk Jan Wolski, znany jest mi również od trzydziestu lat. Szkoda by było, gdyby, gdyby zostało to zapomniane, no bo prędzej czy później wszyscy znajdziemy się po drugiej stronie, no a, a, a wizyta kogoś z innych gwiazd pozostanie w pamięci jednak.
Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Nika, jestem byłym dziennikarzem Kuriera Lubelskiego. Nie widziałem U F O. Tutaj pan Robert mówi, że jestem w sprawie, bardzo się cieszę z tego wyróżnienia, chociaż aż tak nie jestem. Proszę Państwa, spotkałem się z taką dziwną opowieścią w swoim czasie po napisaniu artykułu na temat Emilcina właśnie, to już było dość dawno temu. Do redakcji Kuriera zgłosił się pewien człowiek, który poprosił o spotkanie ze mną, ponieważ twierdził, że wie, kiedy oni przylecą znowu.
Tutaj mam problem, no te wiry, on to nazywa wiry. One się szalenie szybko kręciły, taki, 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 taki jazgot aż wydawały z siebie. To jakim cudem jest narysowane, że to ma taki, tego typu kształt? Jeżeli coś się kręci bardzo szybko, to trudno ustalić, jaki to ma kształt, nie?
Mogło mu się wydawać, że to tak wygląda.
Jak ma wyglądać?
I to wszystko, proszę Państwa, pokazuje, że ta historia wydarzyła się, powtarzam jeszcze raz, naprawdę. Drodzy moi Państwo, tutaj po prostu się zdarzyło coś, co będzie zapisane w annałach naszej historii, nie tylko Polski, ale myślę, że świata. I mówię to nie przypadkiem, bo naprawdę wielokrotnie miałem okazję mówić o tym przypadku naszym przyjaciołom ze Stanów Zjednoczonych chociażby, którzy mówili: słuchaj, to jest sprawa, która kiedyś wypłynie, o tym będzie wszyscy, wszyscy będą się uczyli mówić prawidłowo nazwy Emilcin.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w małej polskiej miejscowości Emilcin doszło do wydarzenia, które uważamy za przełomowe dla całej społeczności naszej planety. Jeden z mieszkańców tej wsi, Jan Wolski, spotkał się z istotami, które podróżowały niezwykłym statkiem powietrznym. Opis tych istot wykluczał, że byli to ludzie. Ta historia została tak dokładnie udokumentowana, że pozwala ona postawić z absolutną pewnością tezę, że Ziemia jest odwiedzana przez istoty z innych światów. Jesteśmy poruszeni tym faktem i jednocześnie zdumieni, że tak mało mieszkańców naszej planety jest świadomych tak fundamentalnej prawdy o otaczającym nas świecie. W związku z tym zwracamy się do Pana z prośbą o przeprowadzenie na forum O N Z debaty w tak istotnej sprawie, jak możliwość kontaktu naszej cywilizacji z innymi pozaziemskimi społecznościami. Jesteśmy gotowi przedstawić posiadany przez nas materiał jako dowód na to, że zaproponowany przez nas temat jest jednym z największych wyzwań, jakie czekają naszą planetarną społeczność. Ten list został przetłumaczony już na język angielski i w najbliższym czasie zamierzamy go wysłać do Organizacji Narodów Zjednoczonych. Dziękuję bardzo.
Nie ma odwagi, dziewczyny. Dziewczyny dadzą buziaka dla kosmity na pewno, nie? Jeszcze raz, jeszcze raz. No, świetnie. Super. To jest odwaga.